Podstawowym problemem przy pisaniu felietonu jest znalezienie czasu na pisanie felietonu. Jest to zagadnienie głębsze. Jak w ogóle znaleźć czas na pracę, kiedy tyle wokół obowiązków, no w ogóle przyroda i hormony. Jak więc znaleźć czas na pisanie felietonu? Nie ma co szukać. Podstawowa zasada jest taka, że aby cokolwiek wykonać, nie należy się tym zajmować. Na przykład rząd nie zajmuje się rządzeniem, jakoś leci, prawda? To samo z pisaniem felietonu. To się robi tak, siada się przed komputerem i uwaga, nie należy od razu brać się do pisania, bo nie wyjdzie. Mnóstwo rzeczy człowieka będzie rozpraszać. Pasjanse, gra w małysza, gazeta. Dlatego warto najpierw zrobić sobie coś do jedzenia i do picia. Okej, jedzenie jest, ale na przykład piwa nie ma, więc trzeba skoczyć do sklepu. Najlepiej do centrum handlowego, albo jak nie ma pod ręką centrum handlowego, to do jakiegokolwiek centrum, tam łazienek czy tam zlewów, ale najfajniejsze jest właśnie handlowe, bo tam na spożywczym są promocje i można nieźle pojeść. Warto przy okazji skakania do sklepu wziąć i wyrzucić śmieci, a po drodze zapłacić rachunki na poczcie. Nie bez kozery będzie skoczyć do lekarza, jak już się jest na mieście. No tak, już po dwudziestej drugiej lekarz nieczynny. W takim razie można wrócić do domu i po godzinie tłumaczenia się, gdzie się było do północy i dlaczego w oddechu dominuje piwo, można już zabrać się do pisania. W tym celu należy przejrzeć gazety i poczytać jakąś książkę, postawić pasjansa i tak koło pierwszej, drugiej w nocy nagle okazuje się, że felieton gotowy. Nie wiadomo jak. I na tym to polega. Dlatego już teraz weźcie się do pisania, bo czas goni, a auto stoi.